Cześć, w tym filmie pokażę Wam nowe platformy, których do tej pory nie pokazywałam, jeżeli chodzi o klikanie pod airdropy zkSync oraz LayerZero. I tak jak mówiłam gdzieś w poprzednich filmach, pokażę Wam dziś, jak korzystać z giełdy M E X C z racji współpracy. Wspomnę o możliwości zgarnięcia N F T na Starknet, a także przedstawię Wam sytuację związaną z nieszczęsną giełdą BingX oraz bonusem pięćdziesięciu dolarów. Zapraszam. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać. Zapraszam również na Discord We Are Crypto, znajdziecie tam instrukcje do nodów, pogadacie głosowo, poczytacie analizy projektów i tym podobne. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Zacznę od N F T na sieci Starknet. Mamy do wymintowania N F T o nazwie Padawan. Standardowo musimy mieć zarejestrowaną domenę. Przyjmuję, że już mamy, ponieważ robiliśmy to bardzo dawno. Musimy oczywiście oprócz tego zafollowować YetiSwap. Musimy także zretweetować tego tweeta. I to, co nam zostało, ja to sobie pozamykam. To, co nam zostało, to jest liquidity, dodanie do liquidity. I aby to zrobić, klikamy sobie na to, klikamy Provide Liquidity Now. Otwiera nam się YetiSwap, tutaj I understand. I ja teraz dodam liquidity, będzie to D A I do U S D C. Daję tutaj po piętnaście i klikam Supply. Confirm Supply. Ok, dodałam piętnaście D A I oraz piętnaście U S D C. Oczywiście jak to na sieci Starknet bywa, troszeczkę to potrwa, jest teraz transakcja w pending, dlatego ja przejdę sobie dalej i wrócę po prostu do tej transakcji. Jeszcze Wam tylko wspomnę, że jeżeli to wszystko zrobiliście, klikacie wszędzie Verify, a następnie Get Reward. To na pewno już wiecie. A teraz przejdę do giełdy M E X C i pokażę Wam, jak z niej korzystać. Przypomnę, że giełda M E X C jest giełdą w tej chwili bez K Y C, jest w tej chwili zero procent na spocie, jeżeli chodzi o prowizję, więc jeżeli chcecie sobie pokupować troszeczkę na spocie, to jest to jedna z opcji. Możemy kupić krypto poprzez Buy Crypto i tutaj oczywiście poprzez kartę, poprzez przelew, o tym wszystkim Wam mówiłam, a jeżeli macie jakieś środki na swoim wallecie czy też na innej giełdzie, to możecie to zrobić w ten sposób, że wchodzicie sobie na Wallets, Overview i tutaj klikacie sobie Deposit i przykładowo chcecie U S D T albo na przykład U S D C wpłacić po sieci, załóżmy Matic, i tutaj klikacie, aby wygenerować ten adres. Klikacie Confirm i tutaj jest Wasz kod Q R i tutaj jest Wasz adres Matic, na który właśnie przesyłacie swoje środki na tą giełdę. Jak tutaj mogliście zauważyć, ja wyjdę sobie z tego, jest możliwość zgarnięcia bonusu. Oczywiście nie będzie to tysiąc dolarów, bo pewnie są jakieś większe wymagania, ale jeżeli macie ochotę bezpośrednio z giełdy zgarnąć jakieś bonusy, to klikacie sobie tutaj All Events I tutaj możemy zgarnąć pięć U S D T przy pierwszym transferze przy trzystu U S D T, dziesięć dolców za pięćset U S D T. Możecie tutaj sobie wszystko popatrzeć. E, przykładowo kliknijmy transfer, bo wydaje mi się, że jeżeli, e, jesteśmy przy bonusach, to jest tutaj wymóg K Y C. Tak, e, musimy, e, wykonać K Y C. Także jeżeli chcemy uzyskać te bonusy, to wymóg jest K Y C. Ale jeżeli nie chcemy wziąć udziału i chcemy sobie troszeczkę potradować, to oczywiście K Y C w tej chwili nie jest wymagane. Przejdę sobie teraz do Wallets, e, na spot. I jeżeli chcemy wypłacić, to jest to tak samo jak na każdej giełdzie. Klikamy sobie Withdraw. Tutaj musimy wszystko zaakceptować. Klikamy OK i wybieramy, jaką kryptowalutę chcemy wypłacić z giełdy. Niech będzie to, załóżmy, U S D C. Następnie wklejemy adres, na który chcemy otrzymać środki. Tutaj wybieramy sieć, załóżmy będzie to Matic i warto tutaj spojrzeć na opłaty transakcyjne. W tej chwili najdroższa sieć to będzie, no wiadomo, Ethereum, a zaraz po niej będzie to Algo. Ok, wpłaty mamy, mamy również wypłaty. Teraz przejdźmy sobie do spot. Klikamy spot. I tutaj możemy wybrać, jaką kryptowalutę chcielibyśmy kupić. Jest to oczywiście jedna z możliwości. Załóżmy, że chcielibyśmy, e, kupić Arbitrum, czyli A R B. Klikamy sobie do U S D T. Oczywiście jest to jeden z przykładów, ponieważ tutaj możemy sobie wybrać, czy to będzie do U S D C, do Ethereum, do Bitcoina i tak dalej. Jeżeli chcemy kupić Arbitrum po załóżmy dziewięćdziesiąt centów, to tutaj to wpisujemy. Tutaj wybieramy, za ile chcielibyśmy kupić. Ja nie mam U S D T, więc tutaj nic nie będzie mi się pojawiać, ale załóżmy, że za, nie wiem, trzydzieści pięć procent naszych środków U S D T chcielibyśmy kupić i wybieramy tutaj Buy A R B. Oczywiście nie kupi nam od razu, ponieważ w tej chwili Arbitrum kosztuje jeden zero jeden, ale jeżeli Arbitrum spadłoby aż do dziewięćdziesiąt centów, to wtedy nam to kupi z automatu. I teraz, jeżeli chcielibyśmy kupić w tej chwili natychmiast, to możemy sobie wybrać market i tutaj albo wpisujemy, albo przeciągamy. Załóżmy, że za pięćdziesiąt procent naszych środków kupujemy Arbitrum i klikamy A R B. Tak samo jest w przypadku sell. Jeżeli załóżmy kupiliśmy po dziewięćdziesiąt centów Arbitrum i chcielibyśmy sprzedać załóżmy po pięć dolarów, to tutaj wpisujemy pięć dolarów. Tutaj wpisujemy albo przeciągamy, jaką część Arbitrum chcielibyśmy sprzedać i klikamy Sell Arbitrum. Jeżeli chcemy po markecie, czyli w chwili obecnej, to po prostu przesuwamy bądź wpisujemy i klikamy Sell A R B. Przypominam, że jest zero procent na spocie, więc to nas nic nie kosztuje. I teraz przejdziemy sobie jeszcze do futures. Pamiętajcie, że futuresy są trudniejsze o wiele. Gramy tutaj na dźwigni. Tutaj jest, e, dźwignia aż dwieście razy i dla osób początkujących nie polecam dźwigni. Sama nie gram zbyt dużo, tylko czasami próbuję wykorzystać różne gdzieś tam newsy, że na przykład jestem prawie przekonana, e, że coś spadnie bądź coś wzrośnie. Wtedy sobie po prostu zagrywam, ale podejmując oczywiście większe ryzyko.
Klikamy sobie tutaj Trade Now. Jesteśmy tutaj przy Bitcoin do U S D T. Oczywiście tutaj możemy sobie pozmieniać naszą parę. E, my tutaj zaznaczymy Isolated, ale pamiętajcie, że można grać crossem, czyli też całym tak jakby kontem. Ja zawsze wybieram Isolated, ponieważ nie jestem zaawansowana, jeżeli chodzi o grę na giełdzie. Tutaj wybieramy, za ile chcielibyśmy kupić naszego Bitcoina na dźwignię, załóżmy dziesięć procent naszego konta. Tutaj wybrałam po markecie, czyli kupujemy tak jakby od razu, a po limicie to wiadomo, że my wpisujemy cenę i po prostu czekamy na tą cenę. E, tutaj możemy wpisać, jeżeli gramy longa, to zaznaczamy longa i tutaj take profit, czyli po jakiej cenie chcielibyśmy zamknąć pozycję. I tutaj możemy wpisać stop lossa, czyli widzimy, że rynek idzie w drugą stronę niż, e, nam się wydawało, więc na wszelki wielki wpiszemy sobie stop lossa, żeby nam nie wywaliło całej tej pozycji. Tak samo jest przy shorcie, jeżeli chcemy zagrać shorta, tak samo wpisujemy pro-, take profit oraz stop loss. Możemy tego oczywiście też nie zaznaczać. E, w zależności od tego, w którą stronę gramy, klikamy open long, jeżeli myślimy, że coś urośnie, i open short, jeżeli uważamy, że spadnie. I najważniejsze w sumie, o czym Wam zapomniałam powiedzieć, to dźwignia. Tutaj zaznaczamy, jaka to będzie dźwignia. Można oczywiście zaznaczyć od jeden, czyli to jest tak jakby gra na spocie, e, dwa razy i tak dalej i możemy aż zaznaczyć do dwustu. Jeżeli chodzi o fee na dźwigni, to przy makerze, czyli kiedy tworzymy transakcję, jest zero procent, a kiedy ją gdzieś tam bierzemy, zamykamy, to jest zero przecinek zero jeden procent. W innym filmie pokażę Wam, jak korzystać z launchpadów oraz z tak zwanego Kickstartera, bo to jest też kolejna okazja na airdrop. Ogólnie tutaj znajdziecie Launchpad i Kickstarter, ale ja o tym, tak jak już, e, przed chwilą powiedziałam, opowiem Wam w następnym filmie. Zanim przejdę do nowych platform na zkSync oraz na LayerZero, chciałabym Wam powiedzieć, że wkrótce startujemy z grupą Premium We Are Crypto, nad którą pracujemy już parę miesięcy. Będzie to grupa dla osób, które chcą nabrać pewności na tym rynku i nauczyć się wykorzystywać zaawansowane narzędzia, z których korzysta większość analityków. Nie będzie to grupa dla wszystkich, na pewno nie będzie tu obietnic zarobienia milionów czy podawania sygnałów i tym podobne. Co w niej znajdziemy? Przede wszystkim wiedzę, praktyczne narzędzia, które wykorzystamy na rynku, raporty rynkowe. Jeśli byliście na pogaduchach na Discordzie, to pewnie kojarzycie okrojony zarys takich raportów. Oprócz tego znajdziemy obszerne analizy projektów, raporty V C i z racji tego, że już od dawna bardzo mocno skupiamy się na airdropach, pojawią się obszerne instrukcje airdropowe. Na samym starcie grupa będzie ograniczona do pięćdziesięciu osób, więcej informacji będziemy udzielać za jakiś czas. A teraz przejdźmy do platform na zkSync.
Pierwszą platformą jest Izumi i zobaczcie sobie, co tutaj jest napisane i jest to oczywiście związane z airdropem. Nie wiem w sumie, dlaczego ta informacja jest tutaj dostępna, ale może chcą nam coś podpowiedzieć. Ja na Izumi dodałam płynność i to jest proste. Jeżeli gdzieś tam potrzebujecie danego tokena, a go nie macie na portfelu, to tutaj wykorzystajcie sobie swap. Załóżmy Ethereum sobie wymieniacie, tutaj wpisujecie zero zero jeden przykładowo. Załóżmy na U S D C i klikacie swap. I aby dodać płynność, idziecie sobie dalej. Tutaj rozwijamy, klikamy liquidity. Klikamy sobie też add liquidity, chociaż ja tu jeszcze zmienię sieć. Klikamy sobie add liquidity. Ja osobiście wybrałam U S D C do U S D T, aby było to jak najkorzystniejsze dla mnie i po prostu tutaj wpisujemy, ile chcielibyśmy dodać liquidity. Załóżmy trzydzieści, tutaj również będzie trzydzieści, klikamy approve, approve, a następnie klikamy add liquidity. I to wszystko. Mamy wykonany swap, mamy dodaną płynność, więc jeżeli macie ochotę, to możemy to zrobić, grając właśnie pod airdrop zkSync. My idźmy do drugiej platformy. Ta platforma powinna być Wam bardziej znana, ponieważ wydaje mi się, że wykonywaliśmy też testnet i tutaj możemy sobie również wykonać swapa, czy też dodać do puli. No tutaj standardowo nie mam co Wam pokazywać, wpisujemy sobie tutaj kwotę, zamieniamy załóżmy Ethereum na U S D C i klikamy swap. Tutaj przejdziemy sobie do pool i też możemy sobie wybrać jakąś pulę, załóżmy U S D C do U S D plus. Wpisujemy, ile U S D C chcielibyśmy dodać i oczywiście musimy się zaopatrzyć w U S D plus, ale to jest tak samo jak przy poprzedniej platformie. Także można to sobie przeklikać. My idziemy sobie dalej. Jest to onchain kropka trade i tutaj również możemy wykonać sobie swapa. Ja to jeszcze odświeżę. Dobra, teraz jest w porządku, bo jak widzieliście, pokazywały mi większe kwoty niż mam w portfelu. No i tutaj standardowo możemy kliknąć sobie swap. Zamieniamy to, co chcemy, wybieramy sobie krypto i zamieniamy na jakąś krypto, więc zawsze to jest kolejna platforma, z jaką mamy do czynienia na zkSync i dodatkowo tutaj możemy sobie zagrać longa, jeżeli uważamy, że rynek pójdzie do góry, a jeżeli uważamy, że rynek pójdzie w dół, to możemy sobie zagrać shorta. Jeżeli za bardzo się boicie, e, używać longów czy shortów, to wykonajcie załóżmy swapa i też będzie w porządku. I to jest jeszcze fajna strona, myślę, że dobrze ją znacie, bo już wszędzie udostępnialiśmy. To jest Z K Flow, tutaj wklejamy nasz adres, załóżmy z MetaMaska, po prostu ten portfel, który używamy pod airdrop zkSync i sprawdzamy sobie, Jaki tam wolumen wykonaliśmy, z jakimi protokołami mieliśmy wcześniej coś tam wspólnego. Także jest to fajne narzędzie do sprawdzenia, czy warto jeszcze porobić coś na naszym portfelu pod airdrop zkSync. Przy okazji zapraszam też dziś na pogaduchy na Discord We Are Crypto na godzinę dwudziestą trzydzieści. Będzie tam mowa o obecnej sytuacji na rynku oraz właśnie o zkSync. A my teraz przejdźmy do platform na Layer zero. Dla uproszczenia wejdźmy sobie na Layer trzy, wpiszmy sobie Layer zero i wykonajmy tam zadanie. Dobra, jesteśmy sobie na Layer trzy. Tutaj klikamy sobie Search i tutaj wpiszcie Layer zero. Chyba razem to musi być. Dobra, i mamy tutaj cztery questy, które pomogą nam wykonać zadania pod Layer zero. Idziemy sobie od początku. Wszystko jest krok po kroku pokazane, klikamy sobie Begin i wszystko jest napisane, tak? Czyli transfer your E T H to Arbitrum from any network. I tutaj otwieramy WOOFi i transferujemy nasze E T H do Arbitrum z jakiejkolwiek sieci. Klikamy sobie dalej, dalej, wykonujemy bridge'a. O tym też wspominaliśmy na Discordzie We Are Crypto, więc być może macie to już zrobione. Dodanie liquidity do Stargate Pool, depozyt na Radiancie i to jest właśnie związane z Layer zero. Dajemy sobie wstecz, tutaj akurat to zrobiłam. Tutaj chodzi o M I M i wystarczy wykonać swapa, właśnie zamienić na M I M oraz wykonać należy bridge'a z bodajże z Optimism, Arbitrum albo z Avalanche właśnie na jakąkolwiek inną sieć. I to będziecie mieli też już przeklikane. Trzecie to jest Bridge Bitcoin, to jest coś podobnego, bo musimy zeswapować tego bitcoina kropka b na Trader Joe, wykonać też bridge'a i to też będzie wszystko zrobione. I ostatnie, tu także jest cross-chainowy swap, klikamy sobie tutaj i musimy tak samo zamienić E T H na Arbitrum z jakiejkolwiek sieci, oczywiście z wy-, za wyjątkiem Fantoma. Idziemy sobie dalej, wstecz. To jest opcjonalne, to tak samo jest opcjonalne, więc tak naprawdę wykonać tylko ten swap. I tym sposobem będziemy mieli parę nowych platform i parę transakcji wykonanych właśnie na Layer zero. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. Wydaje mi się, że to jest proste do przeklikania, tym bardziej, że Layer trzy nam wszystko tłumaczy. I teraz przejdę sobie do tej giełdy BingX. Ok, słuchajcie, rozpoczęłam współpracę z giełdą BingX jakiś czas temu. Umówiłam się z tą giełdą, że osoby, które wejdą w mój link, otrzymają pięćdziesiąt U S D T bonusu do grania na dźwigni. Do dziś nie wiem, czy wszystkie osoby nie dostały tego bonusu, czy część tych osób nie dostała. Pisałam wielokrotnie z osobą z BingX, która zapewniała mnie, że wszystkie osoby otrzymają bonus. Później napisał, że osoby, które wpłaciły, wykonały transakcję i wypłaciły od razu, nie będą łapać się na ten bonus.
Zgarnęłam później od Was U I D, od tych osób, które właśnie nie dostały tego bonusu, po wcześniejszym ustaleniu tego z pracownikiem BingX i miałam czekać na ręczne dopisanie bonusu. Czekałam do maja, niestety bonusy się nie pojawiły, więc domyślam się, że już się niestety nie pojawią. Nie pisałam już dwudziesty któryś raz do tej osoby, nie mam na to ochoty. Chciałabym Was przeprosić, że te bonusy się nie pojawiły i przepraszam też za Wasz poświęcony czas. Te bonusy naprawdę były dla mnie ciekawe, wydawały mi się ciekawe, bo nie można było niczego stracić, a jedynie zyskać. Jednak czasami tak jest, w szczególności w krypto, że niczego nie możemy być pewni. Nie straciliśmy, nie zyskaliśmy. Przykra jest dla mnie ta sytuacja, bo chciałam dobrze. Nie mam pojęcia, dlaczego ta giełda się w ten sposób zachowała, bo nie wpływa to pozytywnie właśnie na tą giełdę. Nie jestem też jedyną osobą, którą ta giełda potraktowała. Przykre są ogólnie też od Was komentarze, kiedy piszecie, że naganiałam na giełdę, czy też, że będziecie pisać pod każdym moim filmem i nie odpuścicie tej sytuacji. Szkoda, że te osoby nie komentują moich filmów, na które poświęcam sporo czasu, szukając informacji, nagrywając, składając film i tak dalej. I żeby po prostu napisały, że dzięki za wiedzę, czy dzięki za to, co pokazujesz. Takich komentarzy nie ma. Niestety komentarze są negatywne, bo nie udał się bonus z BingX. Szczerze, e, rozumiem, że możecie być wkurzeni, ja też jestem, nigdy mi się to nie przydarzyło, ale życie nie zawsze jest usłane różami. Trzeba iść dalej i tyle, nie mamy na to wpływu. Osobiście przestaję korzystać z tej giełdy, jeśli też tak uważacie, że nie warto, to też nie korzystajcie. Jeszcze raz Was przepraszam za tą sytuację. I tym miłym akcentem kończę mój dzisiejszy film. Mam nadzieję, że w szczególności ta początkowa część Wam się podobała. Szkoda, że taka e, sytuacja miała miejsce z tym bonusem, ale tak jak powiedziałam, czasami tak po prostu jest, musimy iść dalej. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!